No.
Czekaj, pomogę.
Nie, muszę mu dupę nadrzucić, wiesz?
Tak, tak, idziemy, idziemy.
Będziemy musieli się cofnąć, bo tu będzie kiepsko.
Tak, tak.
Ta, myślisz?
Jest za wąsko, no.
No, jest wąsko, no. Dobra, co, próbujemy nadrzucić?
To wy tam na dole się cofacie i tam zaraz w prawo pierwsza do góry.
Dawaj, dawaj, pomału, uważaj drzewo.
Dobra, nie trzeba tam już tego chyba, nie?
Nie, nie. Uważaj tam.
A podejdź do przodu i za.
Wejdź, wejdź na drugą stronę kłada.
No, pyk, pyk i już teraz pójdzie, no. No, da rady już. Taki slalomik, kurde.
Co tam jest?
Kurwa, którym to wyjechać? Ty czekaj.
Prawo, prawo, bo nie pojedzie, idzie, nawracałem.
Prawo przy lesie.
Okej. Opa.
Prawo, to
A, tu ten tor robicie, co mówiłeś.
tak.
Dobry torka.
Widno, to pokażę.
Jedź, Marcin, jedź, jedź dookoła.
Fajny, fajny.
To opony przejedzie.
No, zobaczymy, kurwa, no. Tylko muszę wpiąć sobie cztery koła. Dziękuję. <laughs> Ale to będzie gorzej.
No, ty, na odcięciu.
Nie!
Na odcięciu.
Nie!
<laughs> Tu nie wskoczysz, ale tutaj może. Uh. Nie.
Troszkę chyba więcej gazu.
Nie, nie, bo to trzeba napędzić się. Kurwa, zawiśnie.
No patrz, no patrz. No.
Da rady, no da rady. Tylko szybciej trzeba wziąć.
Takie na jasno, nie?
Jeździ na ognisku.
No, no.
Tylko nie zanim się kupić.
Hop. No i fajnie. <laughs> I słoneczko już wystaje zza chmur. No, piękna pogoda dzisiaj. Się klaruje. <clears throat> Lepiej niż wczoraj.
No lepiej, lepiej.
Op.
Wczoraj te kulki robiły robotę, ci powiem. Ja pierdolę, jak ja zmarzłem.
Tak, tak.
Bez gogli to masakra.
No, dobrze, że dzisiaj gogle wziąłeś, <laughs> kurwa Łukasz, ty.
A, człowiek, pocieplane, kurwa.
No, nauczony doświadczeniem, kurwa.
Da.
Dwa godziny wczoraj nie miał Marcin, musiał to...
<laughs> Jest okej.
Nie no okej.
<laughs> Dobra, zobaczymy, co dzisiaj kurwa przyniesie nam to kurwa przewodnik Łukasz. Okej.
O pierdolę, ale to rozjebany.
Hops.
Kładami, kurwa.
Co tam, Łukasz, kombinujesz? Chcesz się wydostać teraz z powrotem? <laughs> Jakieś nie wiem, co tu przejechało, ale kurwa
Border.
coś sporego.
Wiezie to masz, kurwa, osiemdziesiąt, e, pierdolę.
Tutaj do góry jedziemy w dół.
dwadzieścia ton. W prawo musimy się kierować.
O, o.
Czekamy tu na ciebie.
Ponad dwadzieścia ton, kurwa, bo czternaście czy tam dziesięć kubików drewna to już masz, kurwa, piętnaście, maszyna z osiem, z dwadzieścia pięć ton.
No, dlatego zostawiła taki rów fajny.
W prawo na dół.
No to dawaj, jedź.
Jadę, jadę.
Jaki rowek tutaj jest fajny, ty. Strumyczek płynie.
Kurwa, to będzie chuj.
Kurwa.
Łamię zaraz coś. Czekaj, muszę cofnąć. Aj, kurwa, dostałem.
To nie podjeżdżajcie, kurwa.
Śmierdząca woda. Ho! Ole daje. No, jak tam się już kurwa wściekły kopie, to kurwa to nie będzie łatwo.
Ale odstępy zostawcie sobie, bo wiesz, przypierdolisz to
Uuu.
<laughs>
pierdolisz każdego, nie? Czekaj, czekaj, Marcin, bo ja
Dobra.
Czekaj, bo...
ruszę i zaraz będziesz cały ujebany.
No. Łukasz się tam przechyla dobrze. <laughs>
Kurwa, nie mogę zejść.
Bo kurwa trzeba było tyle nie wpierdalać.
Da. <laughs> Wczoraj ci dzisiaj jesteś, wiedzieliśmy, że... <laughs>
Nie mówcie mu co ma robić, chłop wie co ma robić. No pierdoli wszyscy teraz, kurwa.
Uważaj na drut, uważaj, uważaj na drut, kurwa, uważaj na drut. Żartuję, nie? <laughs> E, patrz, panie.
A.
Kurde, ale, ale walka. <laughs> Taka kawka, pyk.
O, co tam tak gazuje? Wściekły?
Wścieknięty, kurwa, no. Się, się, się wścieka.
O, hej, Dawid, czekaj, odjadę.
Kacper!
E, e, e. <laughs>
Stańcie mu z przodu, co? Ja trochę, ja, na z przodu mu stańcie, powinno pójść.
No, tak. No ale macie ze mną zabawę, nie?
Dajesz, male, to dajesz. Okej. No jest.
A.
Pięknie.
Ale to ja mówiłem wczoraj o przednim moście. Także nie becz, no.
Dobra. Nie drapać się koty.
<laughs>
No jest fajnie, tylko wiesz, nagle kurwa zakopiesz się i kurwa krzyczy.
To jest miłość, to jest miłość.
Tak.
Bo to jest...
Wiesz, i nie słyszysz, co kurwa ktoś gada. Nie gazuj, Dawid, nie gazuj, kurwa.
Kurwa, bo mi ucieka w tą stronę.
No bo musisz dać więcej gazu, jak chcesz wyskoczyć tutaj po prostu.
Daj, daj, Dawid, bo
Uważaj, uważaj z przodu, w las chuj, daj do tyłu.
Dla mnie, dla mnie nic nie zostanie, kurwa, w końcu.
Bo cię trzyma zaraz.
No,
O kur...
I teraz więcej.
Na, na, na jedną kolę.
nie jest kurwa miękki, kurwa. Niech się uczą.
Uważaj, bo jak on na gaz, to się kurwa przejedzie tam.
Zobacz jak się, zobacz jak, zobacz jak tu jedzie przez takie coś, zobacz, kurwa, zobacz.
A on nie kuma.
Ona nawet nie wie.
Dawaj gazu! No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
O, i Cichy, po... Tam trzeba było sobie wjechać. Zapnij, zapnij!
Wiesz?
Chofacz, chofacz.
Nie, dobra, hopę do tyłu.
Czekaj, Marcin.
No.
A.
Dobra, no i na prawo.
Pierwszy ma problema, pierwszy ma problema, co my na końcu mamy powiedzieć?
<laughs>
Nie, już macie wyjeżdżone.
No tak, wyjeżdżone w chuj.
Już wiecie, którędy jechać.
Tak.
Te opony są chujowe. Się zaklejają i koniec.
Tak, fajnie. Trzeba kurwa trenować, panowie.
A.
No nie, to trzeba było przejechać całkiem w lewo, w prawo i tak pomiędzy.
A, teraz to zawisłeś ładnie. Uuu.
Korzeń, ja...
Ładnie.
O!
Nie chudzieńko. No.
Ole, ole.
To teraz wyjedziemy stąd, pojedziemy sobie gdzie indziej, żeby tu nie warczeć nie wiadomo ile.
No.
Nie, nie, no, bo
O
Później znowu wrócimy,
kurwa...
kurwa, ja tu, tu się chyba utopię.
nie?
No, że tak być, kurwa.
To jest głęboko, wiesz?
No.
O, uważaj tam.
Wydaje się, nie?
No.
O, kurwa, mać. Co ty tam?
No to korzeń, kurwa, chłopie, taki wielki.
Aha.
A on wziął go pod spodem.
Trzy. Hop.
O.
Kurwa, ci jeszcze do mi kurwa to wszystko chyba.
Jocho. No, tak ładnie pod górę się jedzie. <laughs>
Na ręce czy
Nie, Halinka, bo to szybko.
na cztery czy na dwa?
Chyba.
Na razie na dwa, ale...
Ale
To zabawa na cztery.
Hopa! No, jeszcze śniegu na szczycie jest trochę. Ale widoczek faktycznie fajny. Uje. No. Fajnie. Spora tutaj te góry, tam widać te bomba.
To jest w ogóle na sprzedaż, czy co oni w tym robią?
No nie ma pewnie komu sprzedać tego. Mm.
Wiesz co, to nie wiem, bo tam nie jest źle.
Hop.
Dobrze jest.
No. Hop.
Na dwa wiadę? Nie wiadę.
No, ciężko będzie. Hopa. O, o, jakieś widoczki. O, przeciskanie między brzuskami.
Kurwa, jest pochmurno, no ale... Nic.
Patrzcie na to.
Nie no, piękny widok, no. Ju, naprawdę, no widoczność dzisiaj jest spora. Pięknie.
No sporo, jeszcze tam jakby tych chmur nie było, to ci powiem.
No, fajny widok.
A tam jedziemy, nie?
O, tam jedziemy, no i gitka.
No.
Ty,
Super.
Kurwa widzę, widzisz, tam jakaś droga jest.
no to
No raczej tak. O, o, o.
No.
<laughs>
A tam na górze później co? Bo ja nie wiem, czy Kymko da radę.
na razie to nie wyzywamy.
Na górze, słuchaj, na górze tam są jakieś korzenie i jest droga druga taka, taka równoległa do tej, nie?
Pojebało ich.
Dawid, kurwa, powrót do przeszłości.
No nie, no wy szaleni jesteś, naprawdę, kurwa, on kurwa to piękny, kurwa.
Nie no, to nie jest jakiś podjazd.
Masz, Dawid, będziesz miał ładnie, mięciutko roz... Zanim zjedziesz.
No, czekam, on tam jedzie.
O kurwa, tam...
Jedź, ja ostatni pojadę.
Mogę jechać?
Oj, śmiało. Ja pierdolę, jak ja tu pójdę, to będę szok. Dobra, trzeba wcisnąć to. Jest okej. Jestem na górze.
Jechałem? Od dołu.
Troszkę gazu.
Ale końcówka petarda, ja pierdolę.
No. Jest git. Jest lepiej jak dobrze. Myślałem, zastanawiałem się całą drogę, wiesz? Czy jechać tu z wami, czy nie? Mówię, kurwa.
Nie no, końcówka jest petarda.
Bo to nam jest problem. Pod samy koniec to wszyscy leżą zazwyczaj, nie? Na tych korzeniach, tam wybija. Jeszcze jest jedna opcja. Panie, można zaatakować, nie?
Atakujemy.
Uh. <laughs> Ja pitole, nic nie mówiłem przez cały podjazd.
O kurwa!
Końcówka fajna, nie?
No,
Uważajcie, bo tu jest kurwa ty. Tu jest taki zakręt.
O kurwa.
ja pitole, ty. Powiem ci, że kurde. Grubo, dobrze Dawid mówi, że my pojebani.
Kurwa, tu trzeba było manetę przycisnąć, ty. Ja pierdolę.
Krzysiu! Krzysiu! Tu jeszcze podjeżdżają, nie?
Chodź to zapalę.
No.
Wywracają się i w ogóle wszyscy, nie? Ale tu nikt nie może zawsze podjechać.
Nikt nie może zawsze podjechać.
Ty, bo to, to nie jest górka, nie?
No niby nie, no.
Nikt tu nie może podjechać.
A nie ma innej górki?
Nie, nie, to śmiało maneta i ciśniesz go. Masz już ślad jest zrobiony.
Cichy Kymko da radę wjechać?
Da, da rady, da rady. Wściekły, dawaj na lewo, na lewo odbijaj.
Kurwa na lewo.
No i bardzo dobrze. Ja na tych oponach byłem ciekaw, kurwa, ale popatrz.
Nie, nie, dobra. Tylko tam na tym zakręcie stanąłem, musiałem cofnąć kawał.
Dawać kolejny.
Bo tam takie drzewo było.
Ja pito.
No ja pierdolę!
Dawaj, dawaj. Ciśnij manetę.
Dawaj! Podjedźcie trochę, Karol, chyba. Żeby oni się w prawo.
Ciśnij, ciśnij, bardzo ładnie. Kurde, Dawid, ale mi zaimponowałeś teraz. I też na lewo odbijaj.
Pampers pełny, kurwa.
<laughs> Dawaj na lewo.
Super, kurwa.
Ekstra, bo stary, kurde.
Jaką ma naukę?
Kurde.
Człowiek.
Ale nauka. Yeah. No, ci powiem, że niezło.
Ja kurwa zawału dostanę, kurwa. Ja pierdolę.
Kymko jedzie, widzisz, to opona starszy, kurde, nie? I na lewo, Marcin. Ekstra.
Dobrze.
Troszkę.
Troszkę rozrównaliśmy, jest pięknie.
Uff. Kto jeszcze? Mikuś jedzie? A, Mikuś. Też nic nie mówi, kurwa, on cicho siedzi jak ja, kurwa.
Jeszcze tu taka górka jest. Pod koniec.
Na ćwierć gazu.
<laughs> Na ćwierć gazu mówi, kurwa. Ja pitol.
Dopiero przy samej górze się odezwał.
Dobre, dobre.
Nie, nie no, można jechać, tylko tu będzie tak chujowo nawrócić.
Oho, to nie, kurwa.
To co, no niech wiedzie dwóch i nawracajcie i znowu dwóch i tak będziemy tak kurwa czekać.
Czekaj. Da.
To nieźle.
Aj, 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 aj.
O, kamycz.
No to...
No. Nie no, ale tamten podjazd to był już przesada.
Nie, no powiem ci, Robert, tam gdzie pojechałeś, kurwa, wszyscy chyba stwierdziliby, że na pewno tam się nie da dojechać.
To, to już przegięcie.
<laughs>
No, naprawdę ty. A on, a on tam...
Nie wiem, o czym ty myślałeś, kurwa, robiąc to, co zrobiłeś.
Dlatego tam pojechał. <laughs> Po zjechaniu w dół.
Bo to... Nie, bo, nie pobobrujemy, bo tu właściciel łąki, nie?
Tak. Znaczy tak, nie wiadomo, co twórca miał na myśli tam na górze.
Nie wiadomo.
Zjeżdżamy z górki tylko. Nie bobrujemy, możemy przewieźć. Nie, tam, tam u góry.
No, oni odpierdalają.
Aha.
Nie jest na L G, normalnie na klatkę.
O, o, stop, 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 stop.
Stop, stop.
Stop, stop. <laughs> Stop, stop.
O, zaraz się zacznie, to czuję. Fajna taka.
Hop.
Fajna.
Jop.
No tak, to fajna.
I oesikiem.
Dawaj, dawaj, Dawid. Boję się zatrzymywać.
Sołtys, kurwa. Sołtys.
Ja bym chciał Elkę, bo ja za kładę jestem, ja mam czterdzieści pięć koni tylko.
Ha!
No.
Kurwa, później
Nie słyszę cię. Nie słyszę.
Przyjem się, kurczę.
Uff. Ach. Podjechano. Jep.
Jest?
Jedziemy.
Tu otwarte jest, to zielonego pojęcia, kurwa.
Że tutaj to widok jest, kurde, fenomenalny.
To trzeba zdjęcie jebnąć.
No.
I to chodźcie, staniemy tam, o.
Ja pitola.
Ale wszyscy równo.
Ale otwarte, bo widzę tam ludzie siedzą.
Przodem do tego.
Ta, no to mo można w tej knajpce coś zarzucić, nie? Ale bania.
Chyba że tu nie jemy i po prostu...
Szok. Hamulce zaciągnijcie, żeby kurde nic nie pojechało w tamtą stronę.
Na P I P raczej, nie?
No.
Ja tu nigdy nie byłem, ty.
To ja się przytulę.
Elegancko.
Bieganie na szybie.
Brzdąkanie. Nie no, widoczek jest, <laughs> powiem ci, kurde, fenomenalny.
Co to mi się wyświetliło?
Trzy florek. Fajnie, fajnie.
Filmy.
Dla takich widoków, panie. No.
Jeździ się na kładzie.
No, takich widoków jeździ się na kładzie. Super.
Słońce zdjęcie.
Dobra. Dobra.
Pana Elkę, no. To kawałek zaraz pod górę będziemy jechać.
Ale kurwa,
No, najebali tego tutaj.
Wagon taki chamski steczy.
Masakra, te kurwa patyki to mnie tak zapijają.
Ale wid no, widoczek też piękny.
Cóż to, cóż to tutaj wyprawia, jaki wariat.
A.
Iście dziś.
O, jaki trawers, ty, kurwa.
Opa. Gazu, gazu, Karol.
A to automatycznie to...
Chamski trawers. Ja pierdolę na tego pniaka, czekaj, czekaj.
Właśnie czekam, czekam.
A ten wiatr. Co się dzieje, Karol?
Nie ominął pniaczka, ale... Dobra, poszedł. Okej.
Uwaga, bo znosi na tego pniaka ci, ty kurwa.
No.
Uważaj. Zniosło mnie tam tego pniaczka, kurwa, ten zakręcie. Ten cofnąć tam. A stromo to jest w środku, nie? Nawet.
Jak?
A, bo to jest ten kurwa...
Tak? Troszkę do przodu?
<laughs> Fajny podjazd.
Są widoczki, tak? Nie, to są widoczki, nie.
Tak, ten widok, no.
Ten widok, panowie, zapiera dech w piersiach.
Daj do przodu.
Zapisa.
Idziemy czy co? Dalej?
Jedziemy, jedziemy. Hm.
Tak, tutaj Karol.
Bo zbieżność jest nie tak coś, kurwa.
A pierdolę.
Uuu, urwało. Sworznia. To, to ze sworznia, Paweł, czy z drążka? Ze sworznia? Drążka? A ze kierowniczego? No w dupę.
Ty, no ja mówię, nie, po śladzie nie twoim nie mogłem jechać, on mnie w lewo, kurwa. No, no bo urwało się.
Kurwa, no Paweł to ma szczęście od tych drążków, ty. Steel też był to akurat ten. Ja pitole.